Cześć inwestorzy na etacie. Witajcie w kolejnym odcinku, gdzie omówię kolejną propozycję budowania finansowej przyszłości, mając na głowie codzienne obowiązki. Dziś przedstawiam dla Was coś zupełnie nowego na polskim rynku inwestycyjnym, coś, co może całkowicie zmienić Wasze podejście do pasywnego dochodu dla polskiego inwestora. Pogadamy o ETF WIGdivplus, który już niedługo zawita na GPW. Zanim jednak zanurkujemy w szczegóły, szybkie spojrzenie na to, co nas dziś czeka. Przygotowałem taką agendę, żebyście wiedzieli, co dokładnie poruszymy i jaką wiedzę wyniesiecie z tego odcinka. Na początek, dla tych, którzy dopiero zaczynają albo chcą sobie odświeżyć wiedzę, szybko wyjaśnię, czym są fundusze ETF i dlaczego są o wiele lepsze od tradycyjnych funduszy inwestycyjnych. Następnie przejdziemy przez to, jakie ETF-y są już obecnie dostępne na naszej giełdzie papierów wartościowych, kto je dostarcza i jakie dają Wam możliwości inwestycyjne. Później przejdziemy do głównego punktu programu, czyli opisu ETF-u WIGdivplus i określenia, czym tak naprawdę się wyróżnia na tle pozostałych oferowanych na polskim rynku. Najważniejsza część, gdzie zajrzymy do mojego arkusza Excel, zrobimy konkretną analizę tego ETF-u i jego komponentów, a także sprawdzimy, ile realnie dywidend moglibyście otrzymać, inwestując w niego 10 tysięcy złotych. Na koniec podsumuję wszystko i odpowiem na kluczowe pytanie, czy warto inwestować w ten ETF, dla kogo może on być skuteczny i czy to dobry ruch dla waszego portfela. Zacznijmy od podstaw. Co to w ogóle jest ten ETF i dlaczego tak często o nim słyszymy? Pomyślcie o nim jako gotowym koszyku akcji, obligacji czy innych aktywów, który kupujecie i sprzedajecie jak zwykłe akcje na giełdzie. To taka paczka, wszystko w jednym. Zamiast kupować każdą cegiełkę osobno, kupujecie już zbudowany dom. I teraz najważniejsze, dlaczego ETF-y są często lepsze od tradycyjnych funduszy inwestycyjnych? Po pierwsze, niskie opłaty TER. TER, czyli Total Expense Ratio, określający, jakie są całkowite koszty prowadzenia danego funduszu ETF. I jest to kluczowa kwestia, bo tradycyjne fundusze inwestycyjne potrafią zjeść Wam 2, 3, a nawet więcej Waszych zysków rocznie na opłatach za zarządzanie. W ETF-ach często to ułamek tej kwoty. Wyobraźcie sobie, ile pieniędzy oszczędzacie przez 10-20 lat. To Wasze pieniądze, które zostają w Waszej kieszeni. Zwróćcie uwagę na przykładzie najlepszych funduszy w perspektywie ostatnich 60 miesięcy. Najlepsze z nich osiągały stopę zwrotu na poziomie 190-160%. Natomiast warto zauważyć, że stopa zwrotu z indeksu średnich spółek uwzględniającego dywidendy w tej samej perspektywie czasowej wynosiła ponad 166% stopy zwrotu.
Zatem fundusze, które w większości przegrywały z naszym indeksem mWIG40 Total Return, każą sobie płacić 3,5% plus opłata za sukces, co kumuluje się do ponad 5% całkowitych kosztów. Pozostałe indeksy również w większości każą sobie płacić powyżej 2%. Wyjątkiem jest fundusz BNP małych i średnich spółek z opłatami poniżej 1%. Kolejna niezwykle istotna kwestia po stronie ETF-u to pasywne zarządzanie i skuteczność, ponieważ większość tych funduszy po prostu śledzi jakiś indeks, np. WIG20 czy S&P 500. Nie ma tam armii analityków próbujących pokonać rynek, co umówmy się, rzadko się po prostu udaje na dłuższą metę. Wybierając ETF, stawiasz na sprawdzone podejście, które statystycznie bije na głowę większość aktywnie zarządzanych funduszy. Kolejna trzecia kwestia to łatwość i dywersyfikacja. Nie musicie analizować 50 spółek, żeby zmniejszyć ryzyko. To idealne dla kogoś, kto ma etat i po prostu chce inwestować, a nie spędzać wieczory nad raportami finansowymi. Do tego handlujesz nimi na giełdzie w ciągu dnia, tak jak zwykłymi akcjami. Jest płynność i transparentność. Jeżeli już wiemy, czym są fundusze ETF, to zapoznajmy się z ofertą, którą posiadamy na naszej giełdzie papierów wartościowych. Okazuje się, że nasz polski rynek powoli nadrabia zaległości, choć do rynków zachodnich jeszcze nam bardzo daleko. Obecnie istnieją dwaj dostawcy ETF-ów, których znajdziemy na GPW. To m.in. Lyxor pod skrzydłami Amundi oraz Beta Securities Polska. Każdy z nich oferuje coś ciekawego. Warto w tym miejscu również wspomnieć o ETF MSCI Poland od iShares, który jednak nie jest dostępny do kupienia na GPW. Oferuje jednak on ekspozycję na największe polskie spółki, głównie z WIG20. Ten ETF i ponad 300 innych dostępne są na XTB, który jest partnerem kanału Inwestor na Etacie i oferuje możliwość zakupu zarówno akcji indywidualnych spółek, jak i ETF-ów bez konieczności płacenia prowizji transakcyjnej do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro. Dodatkowo, wpisując kod ETAT pisany wielkimi literami przy zakładaniu konta zyskujecie dostęp do unikalnego szkolenia dla początkujących. Obecna oferta ETF-ów notowanych na GPW opiera się zarówno o polskie indeksy WIG20, mWIG40, a także sWIG80. Pojawiają się też ETF-y na polskie obligacje, Beta ETF TBSP. Jest to indeks dochodowy, który odzwierciedla zmiany kursów polskich obligacji skarbowych, a także uwzględnia narosłe odsetki i dochody z ich reinwestycji, czyli daje ekspozycję na szeroki rynek polskich obligacji skarbowych. Jest to ciekawe rozwiązanie dla inwestorów, którzy szukają ekspozycji na polski rynek długu skarbowego, którzy chcą mieć zdywersyfikowany portfel obligacji bez konieczności kupowania pojedynczych serii i cenią sobie płynność giełdową. Ale możemy znaleźć również ETF-y lewarowane chociażby na polski WIG20, ale również ETF WIG20 Short obstawiający spadki na głównym indeksie polskiej giełdy. Możemy znaleźć również ETF-y na główne indeksy amerykańskie, takie jak S&P 500 oraz Nasdaq 100, również lewarowane, oraz ETF z ekspozycją na indeks niemiecki DAX. To całkiem interesująca oferta, ale możecie zadać pytanie, skoro te ETF-y są takie super, to czemu ich nie posiadasz w swoim portfelu? Po pierwsze, posiadam ETF-y na rynki zagraniczne, które mają TER na poziomie 0,15% i dają mi ekspozycję na aktywa zagraniczne typu accumulating. Posiadam ETF-y w dolarze amerykańskim i euro, dzięki czemu mam dywersyfikację geograficzną. Nie muszę się skupiać na uzyskiwaniu dochodu pasywnego, jeśli udaje mi się go generować ze spółek dywidendowych. Wyniki mojego inwestowania w ETF-y zagraniczne przedstawię Wam niebawem, dlatego zachęcam do śledzenia poczynań mojego kanału. Po drugie, ETF-y notowane na GPW są obarczone stosunkowo wysokimi opłatami, mają TER na poziomie od 0,8 do nawet 2,5% rocznie w przypadku lewarowanych. Inwestycje lewarowane są ryzykowne, dlatego staram się ich unikać. Natomiast konwencjonalne ETF-y naśladujące indeksy przegrywają z wynikami indeksów, które odwzorowują. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że zaledwie jeden ETF notowany na GPW jest typu distributing, wypłacający raz w roku dywidendę w walucie euro, który ma siedzibę w Luksemburgu, od którego pobierany jest podatek u źródła w wysokości 15%, co powoduje konieczność uregulowania pozostałych 4% należności podatku Belki. Stopa dywidendy jest stosunkowo niska, bo dotyczy on indeksu S&P 500, co powoduje, że budowanie dochodu pasywnego jest mozolne i wymaga dodatkowych nakładów czasowych na rozliczenie spraw podatkowych. Po trzecie, dobieranie akcji indywidualnych spółek sprawia mi ogromną przyjemność i do tej pory w moim wypadku spełniło zakładany cel, czyli udawało mi się osiągać lepsze rezultaty niż indeksy w długim terminie inwestycyjnym. W takim razie, czym jest ETF WIGdivplus i czym wyróżnia się na tle pozostałych ETF-ów notowanych na polskim rynku? Po pierwsze, to nie jest kolejny ETF na szeroki rynek, bo ten konkretny instrument skupia się wyłącznie na polskich spółkach, które regularnie i solidnie wypłacają dywidendy. Już nie musicie sami szukać perełek dywidendowych wśród setek firm notowanych na polskiej giełdzie, bo ten ETF robi to za Was. Jego główne założenia to wybieranie spółek płacących regularne dywidendy powyżej 2% z założeniem, że jedna spółka nie może stanowić więcej niż 10% udziału w całym portfelu. Na ten moment trzy spółki przekraczają pułap 10%, co będzie wymuszało na zarządzających rebalancing portfela, jak to jest określone, raz na 3 miesiące. Na ten moment całkowite koszty TER szacowane są na około 0,9%, a dodatkowo na zachętę pierwszy rok opłata za zarządzanie ma wynosić 0%. Teoria teorią, ale wiecie, że ja lubię konkrety. Dlatego przygotowałem dla Was specjalny arkusz Excel, żebyście zobaczyli, co dokładnie wchodzi w jego skład, a także przygotowałem prostą symulację, jak może wyglądać inwestowanie 10 tysięcy złotych w ten fundusz ETF. Tabela, którą przygotowałem, zawiera nazwę spółki. Na zielono podkreślone są spółki, które znajdują się w moim osobistym portfelu inwestycyjnym. W kolumnie C udział w indeksie Na dzień, kiedy przygotowałem ten materiał, dlatego nieznacznie może różnić się to od dzisiejszych wartości. W kolumnie D przygotowałem sektory, do których należą poszczególne podmioty, tak aby zobaczyć, jak on jest zdywersyfikowany. W kolumnie E znajduje się kapitalizacja poszczególnych spółek. Wyliczyłem również sumaryczną kapitalizację wszystkich spółek, które należą do tego ETF-u i wynosi ona ponad 426 miliardów złotych. W kolumnie F umieściłem rekomendowane lub już wypłacone dywidendy w roku 2025. Niestety w funduszu znajduje się kilka spółek, które w tym roku nie wypłacą dywidendy, co być może skłoni zarządzających do usunięcia ich z funduszu w przyszłym roku. W kolumnie G najbardziej podstawowy wskaźnik cena-zysk, który z czystej ciekawości obliczyłem, a jego średnia arytmetyczna wynosi poniżej 19, natomiast z uwzględnieniem wag poszczególnych podmiotów to 15,79. W kolumnie H cena na dziś. Jak widzicie, niektóre wartości mogą się różnić, ponieważ przygotowywałem ten materiał jakiś czas temu. Tutaj od kolumny J do M zaczyna się symulacja, czyli rozkład kapitału 10 tysięcy złotych na poszczególne podmioty. Natomiast to, od czego chciałbym zacząć, to podsumowanie dywersyfikacji tego funduszu. 10 największych spółek stanowi ponad 73% udziału całości, natomiast 20 największych to ponad 90%. Okazuje się, że pozostałe 32 spółki, które zostają, stanowią niecałe 10% udziału w tym ETF-ie, co powoduje, że nawet jeśli któryś z tych podmiotów, a nawet większość z nich Wam się nie podoba, to tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Pierwsze skrzypce grają największe podmioty, takie jak Orlen, Bank PKO, a także Santander i PZU. Oczywiście nie bez znaczenia jest kapitalizacja tych podmiotów. Zwróćcie uwagę, że tak naprawdę suma pięciu największych ma większą kapitalizację niż pozostałe 47 spółek. Przekłada się to na ogromną ekspozycję na sektor finansów, równo 40%, delikatnie powyżej 20% ekspozycji sektor przemysłowy. Tutaj większość spółek, które dotyczą konsumenta, takie jak spółki tekstylne, ale również dostarczające materiały budowlane czy podróże, w tym wypadku oczywiście chodzi o Rainbow Tours, przydzieliłem do jednej sekcji, ponieważ w innym wypadku można by powiedzieć, że każda z tych spółek mogłaby mieć swoją oddzielną branżę i ciężko by było rozróżnić te spółki na poszczególne sektory, które jednak związane są z narażeniem na podobne czynniki ryzyka. Sektor budownictwa 6,1%, a także IT i usługi 9,4%. Sektor deweloperski stanowi zaledwie 6,6%, pomimo tego, że fundusz zawiera wiele spółek z tego sektora, jak Murapol, Develia, a także Dom Development i Atal. W tym wypadku pozytywnym czynnikiem, który może wpływać na dywersyfikację funduszu, może być połączenie banku PKO oraz PZU, które wydaje mi się, że pomimo zmiany obecnej ministra aktywów państwowych nadal będzie procedowane, bo może mieć to pozytywne znaczenie na finansowanie największych inwestycji w naszym kraju poprzez uwolnienie środków finansowych i zbudowanie kolosa finansowego. Spowoduje to, że obecnie PKO i PZU, które posiadają niemal 20% udziału, staną się jednym podmiotem, którego udział nie będzie większy niż 10%. Można zatem uznać, a raczej estymować, że ekspozycja na sektor finansów zostanie zmniejszona o 10 punktów procentowych, co zostanie rozłożone na pozostałe sektory. Uważam, że ta zmiana może bardzo pozytywnie wpłynąć na dywersyfikację sektorową tego funduszu. 20 spółek stanowiących największy udział to spółki średnie lub duże. Wyjątek stanowią tu dwa małe podmioty, takie jak Ferro oraz Stal Export Autostrady. Zwróćcie uwagę, że otoczone one są z obydwu stron podmiotami o kapitalizacji liczonej w miliardach złotych. Podejrzewam, że jest to związane ze stosunkowo wysoką stopą dywidendy tych podmiotów. W przypadku Stal Export Autostrady to niemal 20%, natomiast Ferro w tym roku zapowiadana dywidenda 3,14 zł przekłada się na 8,53% stopy dywidendy. A tak wygląda zainwestowanie 10 tysięcy złotych w ten fundusz przy uwzględnieniu obecnych udziałów procentowych. Ponad 1155 zł z tych 10 tysięcy trafi do spółki Orlen. Podobne kwoty w przypadku innych ogromnych podmiotów jak Bank PKO ponad 1000 zł, Santander niemal 1000 zł, PZU również prawie maksimum dopuszczalne. Natomiast jak widzicie, te najmniejsze podmioty to kwoty niemal groszowe. Z 10 tysięcy złotych zaledwie 9,20 trafia do Apatora, 13,70 do Instal Kraków, Vistula to zaledwie 17 zł. Jeszcze lepiej skalę tego podziału widać na wykresie słupkowym. Gołym okiem widać, że wartość zainwestowanych środków spada skokowo po 13 spółce, którą jest Asseco Poland i zainwestowanego kapitału 234 zł. Kolejna spółka Murapol to zaledwie 130 zł. Można powiedzieć, że większość tych spółek to naprawdę groszowe sprawy, jeśli chodzi o uwzględnienie tej kwoty 10 tysięcy złotych. Dosyć naturalnym jest, że zachowana jest zależność w pewnym stopniu pomiędzy udziałem poszczególnych spółek w tym funduszu a otrzymywanymi dywidendami. Tutaj zwróćcie uwagę, wyróżnia się na tle Bank Handlowy, a także XTB, które w tym roku osiągnęły bardzo wysokie stopy dywidendy na tle takich podmiotów jak Budimex czy LPP. Z zainwestowanych 10 tysięcy złotych możemy oczekiwać dywidendy z Orlenu na poziomie 81 zł 20 groszy, natomiast bank PKO SA, który wypłacił w tym roku kolejną niemal rekordową dywidendę, to 98 zł i 86 groszy. Symulacja ta zakłada dywidendy na koncie IKE, które pomijają konieczność płacenia podatku Belki, co bardzo korzystnie wpływa na otrzymywany dochód pasywny. Podobnie jak w przypadku uwzględnienia niewielkich udziałów w funduszu, tak samo dywidendy również stanowią naprawdę niewielkie kwoty wobec tych największych. Tutaj w przypadku Instal Kraków 83 grosze, Dekora złotówka i 2 grosze. Te kwoty być może nie robią na Was większego wrażenia, natomiast grosz do grosza i okazuje się, że sumuje się całkiem pokaźna sumka. Na podstawie moich estymacji można oczekiwać sumarycznie 689 zł i 20 groszy dywidend w roku 2025, co po uwzględnieniu konta IKE, ale również potrąceniu kosztów za zarządzanie, co przekłada się na kwotę 90 zł, powoduje, że dochód pasywny będzie wynosił niecałe 600 zł, a dokładniej 599,20 groszy, przekładając się na stopę dywidendy niemal 6%. Natomiast po uwzględnieniu zwykłego konta maklerskiego, na którym będziemy obarczeni podatkiem Belki i po potrąceniu opłat za zarządzanie, okazuje się, że stopa dywidendy to 4,68%. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie symulacja, która uwzględnia kwoty dywidend wypłacane w roku 2025. Rok ten był rekordowy dla sektora bankowego. Oczywiście wyników tych nie możemy być pewni w przyszłym roku. Może to w ogromnym stopniu wpływać na opłacalność inwestycji w przyszłych okresach, o czym należy pamiętać. Natomiast obserwując wyniki mojego portfela, bardzo często jest tak, że jeśli jeden sektor ma się gorzej, tak jak w przypadku chociażby spółek z sektora przemysłowego, kiedy te spółki wypłacają mniejsze dywidendy, to wtedy inne sektory czerpią na tym korzyści, tak jak teraz obecnie sektor finansowy zbiera po prostu dywidendowe żniwa. Na koniec pozostaje pytanie, czy warto inwestować w ten fundusz ETF? Pojawienie się tego funduszu to świetna wiadomość dla polskiego rynku kapitałowego. Daje nam to kolejne narzędzie do łatwego budowania pasywnego dochodu z dywidend wypłacanych 4 razy do roku, bo tak jest planowane. Mam nadzieję, że te plany zostaną zrealizowane. Po drugie, mamy zdywersyfikowany portfel polskich spółek wypłacających regularne dywidendy. Mam nadzieję, że w kolejnych latach struktura tego funduszu będzie jeszcze lepsza, bo moim subiektywnym zdaniem kilka spółek warto by było z niego po prostu wyrzucić. Nie da się ukryć, że wobec pozostałych ETF-ów, a także funduszy inwestycyjnych mamy możliwość oszczędzania na opłatach za zarządzanie, które liczę, że dalej będą obniżane z obecnie proponowanych 0,9%. Uważam, że ten ETF może być świetnym rozwiązaniem dla początkujących inwestorów, którzy chcą zacząć przygodę z dywidendami bez wykonywania skomplikowanych i czasochłonnych analiz. Może być to również świetne rozwiązanie dla osób, które nie mają po prostu czasu Może być to również świetne rozwiązanie dla osób, które opierają swój portfel o spółki wzrostowe, ale chciałyby go uzupełnić o stabilny strumień dywidend. Trzeba jednak pamiętać, że każda inwestycja wiąże się z ogromnym ryzykiem. Może się okazać, że ceny akcji zaczną gwałtownie spadać, a dywidendy nie są stałe i w przyszłym roku te atrakcyjne stopy dywidendy nie będą po prostu utrzymane. Pamiętajcie, żeby zawsze robić swój własny research i inwestować tylko tyle, ile możecie stracić. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym nowym instrumencie. Trzymajcie się, do następnego, cześć!